Witam w kolejnym odcinku y, z serii Let's Play Skyrim. Ym, ostatni odcinek, wrzuci, jak wrzucałem, to trochę zła jakość, nie, to nie było tam H D, ale to dlatego, że odcinek był długi i y, długo by się renderował i wrzucał, więc wolałem gorszą jakość y, dać, żeby się szybciej wrzuciło. Ym, podbiłem trochę level, zaraz będzie czterdziesty pierwszy. Zmieniłem też profesję, bo już mi się granie magiem znudziło. Ym, teraz jestem ciężka zbroja, jednoręczny plus tarcza i do tego jeszcze łuk. Ym, rozwinąłem na maksa już, y, wpakowałem wszystkie, y, perki w kowalstwo, czyli mam już kowalstwo Dedr i smocze też. Ym, E Q też się trochę zmieniło, także może coś ciekawego teraz w tym odcinku nagram. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Aha, dobra, już wiem. Yy, to co? E Q. E Q sobie zmieniłem na dedryczny łuk. Deadryczny. Daedryczny, sorry. Yy, ebonową buławę. Tu jakieś tam strzały, pradawną, teraz nor-, norską strzałą strzelam, bo jest, mam ich dużo. A stalowa, no właściwie obojętnie którą. E, tak, amulet, e, kogoś tam jest, mam teraz na sobie, zwiększa H P, magię i kondycję o trzydzieści, de, e, daedryczna zbroja, e, za, zakląłem ją, żeby zwiększyć kondycję. Pierścień lepszej magii jakoś znalazłem, też jest niezły. Smocza tarcza, ale zmienię sobie na dadry-, daedryczną. Ym, buty, smocze, smocze rękawice i smoczy hełm, bo na razie jeszcze nie mam sztabek ebonu. Dobra, co tu, co tu jeszcze? No i tyle. Co on odwala?
Jeśli
Aha, dobra, poszedł sobie, nieważne. Idziemy komuś. Czemu oni śpią? Wstawać.
Zobaczymy, co jest do przepalenia. O, widziałem tam. Eee, nic. Chyba mamy rudę. Widzą nas. Kto nas widzi? I nas nie widzi. To jest dobry sposób na szybki zarobek. No, zwinąłem wszystko. Nie wiem, wejść do tej, do tej kopalni, czy nie wchodzić. Save'niemy sobie. A może nie, pójdziemy tam. Tam są, tam jest yy, jakiś dungeon. Może, może coś fajnego odkryjemy. Yy, nie będzie to za długi filmik, bo długie filmiki dłużej się renderują, a nie chce mi się tak dużo czekać. Więc nawet nie wiem, czy przejdziemy całego dungeona. O, krasnoludzkie ruiny. Krasnoludzkich czy tu? Krasnoludzkie tu. Jakiś wróg? Nie, nie chce mi się z nimi walczyć. A, są ludzie, dobra, chodźcie tu. Zawsze tak mówicie. Nigdy wam jeszcze to nie wyszło. Podboostujemy trochę blokowanie. No bij. O, i level. A, uciekł mi spod. Dobrym sposobem teraz jest danie sobie awansu. A dajmy sobie w kondycję. Co teraz boostujemy? Co tu? Zniszczenie. Nie, kowalstwo, widzicie. Mam fulla. Ciężki pancerz. O, nie. Jednoręczna może. Na razie nie. sześć dziewięć. <laughs> Lekki też nie, skradanie też nie. No widzicie, i tu jest dylemat, w co dać. Dobra, może później sobie rozdamy. No, broń jednoręczna jeszcze wbiła. Kogo tu my jeszcze mamy? Uuu, troll śnieżny. A, a masz.
O, oczywiście nie bierzemy. Ogólnie wyglądam tak. Planuję zmienić sobie wszystko na daedryczne E Q, ale, ale na razie nie mam, nie mam e, sztabki, sztabek e, ebonu. Mzinhalefet. Mniej więcej tak się to czytam. Mhm. Dobra, whatever.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Aj, aha, dobra, nieważne. Dostał raz. Chodź tu. Ciężki pancerz. Litości, nie ma litości. Rany boskie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dostał. Chyba wiem, co sobie... O, piękny finisher. Nie trać głowy, nie trać głowy, człowieku. Będzie dobrze, będzie dobrze. Ambulans już jedzie. Zbierzmy sobie złoto. Leczenie oczywiście mam. Bardzo się przydaje. Polutujmy. Jeżeli jest co. Zobaczmy do środka. No, Lidia, zawcza-, zawczasu przyszłaś. Mm, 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 mm. Co, jak zwykle nikogo. Tym, tym, tym. Czy tu jest wejście? Strzały. Tak. Quick save. Już nagrywam coś około sześciu minut. Nagram piętnaście. Powinno starczyć.
Przysunąłem sobie teraz ogólnie mikrofon bliżej, żeby nie było tych, tego efektu takiego echa, co był w tamtym filmiku i poprzednich. Minecrafta nie wrzucam, bo mnie zdenerwował. Mam zrobione kilka nowych rzeczy, już dawno zrobionych. Ale jak kiedyś będę miał czas i nerwy do tego, to, to może nagram. Co my tu mamy?
Tutaj!
Tak. Jednak wezmę sobie, e, gdzie to jest, broń jednoręczna. I to z tą siekierą przez łeb? Nie, ja mam buławy. Ja mam buławy, tak. Przemierz łamiknat. To i weźmiemy sobie to. No i teraz tam, tam, tam. Ale dostał, ale dostał. No i to się nazywa mieć wykoksane. Nie chciałem, specjalnie nie użyłem innego słowa, ponieważ może mnie e, młodsze grono publiczności oglądać. No ale dobra. Mm.
Jest tam kto?
Ja jest. Ale dostał. Ojeja. Czyli opłaca się dawać yy, w szarże z biegu. Po pierwsze efektowne, po drugie efektywne. O! O, minąłem. No nie, Lidia, idź stąd. Jak ja cię nie lubię czasami, to aż mi cię troszeczkę żal. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Zbliżę. Dobra. Tum, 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 tum. Wiem, może, może przypominam y, stylem gry kogoś, kogoś innego. Możliwe, że go oglądacie. Ale trochę długo już go oglądam i tak niekontrolowanie, że tak powiem, używam czasami jego zwrotów. Także niech się nie obraża ta osoba, jeżeli wie, o kogo mi chodzi.
To kiepski moment na zgubienie.
O, piękny finisher. Dobra, już osiem minut, dziewięć w sumie. Czyli jeszcze, jeszcze chwilę można ponagrywać. O, nie, ja jestem za ochroną robotów, chociaż mnie biją. Dobra, nie lubię robotów. Kurde, Lidia, co ty tak? Jesteś przeciwko mnie? Mikstura, tych nawet nie przeszukuję już. Tym, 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 tym.
Szykuj się na śmierć.
A masz. O, orkowa strzała się przyda. A, jak byś dostał, ale byś dostał, ale byś stary dostał. Dobra, lukamy co tu jest. Ale sapiesz, ale sapiesz. O, skrzynek żadnych nie ma. Jest. Pusto. Mhm. Podlecz się trochę. Mm. Eee, co tu by jeszcze wam powiedzieć, żeby nie było tak... O, siadło. Dobra. Eee, nie wiem, poradniki to musicie yy, do mnie pisać na prywatne wiadomości, to nagram jakieś... Wait, what? O, strzała da daedryczna. Nie wiem czemu, ale mam jakby problemy z, z wysławianiem się pod względem nazwy daedryczna, bo się przyzwyczaiłem do deadryczna. Nie wiem. Tak, jakoś z przyzwyczajenia. Dobra. O! Tu gdzieś jest. Lockpicking właśnie jest ten mm, dobry, y, nierozwinięty moim zdaniem, bo jeżeli masz nierozwinięty lockpicking i trafisz sobie na przykład taki taki zamek, na przykład ekspert albo mistrz, i uda ci się go ym, otworzyć, to bardzo dużo ci idzie jakby do levela te, tej umiejętności. A nie wydaje mi się, że jakbym, yy, a wydaje mi się, że jakbym rozwinął ją na wyższy poziom albo tam dał perka w yy, to, żeby na uczniu, na nowicjuszu było tam łatwiej, to myślę, żeby mniej mi dochodziło za, za otworzenie jakiegoś tam zamka. Także wolę połamać kilka wytrychów, a nauczyć się jakby czegoś. Mm. Ale dostał. Pięknie. Mm. Dobra. Myślę, że zakończę na tym ten odcinek, bo nie wiem, co tam spotkamy. Więc komentujcie, subskrybujcie. No i co, no, możecie dawać łapki w górę. Jeżeli wam się nie podoba, lepiej nie dajcie łapek w dół. <laughs> Po prostu nie oglądajcie. No bo, no co, no, no, jeżeli nie lubicie, no to ostatecznie można dać tą łapkę w dół, no ale to już w wyjątkowych sytuacjach. Jeżeli naprawdę byście nie lubili moich filmów. Ojej, oj. No dobra. To żegnam was i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.